Kuba Kłoskowski, poznańsko-warszawski wide receiver. 41-8, solidna wygrana, dwie wygrane z Kozłami pod rząd, forma rośnie.
Forma rośnie, na pewno zgrywamy się coraz bardziej z Herbem, z naszym QB, bo przyjechał dosyć późno, jak każdy wie, i jak widzieliście, już coraz lepiej to zaczyna wyglądać. Każdy receiver złapał piłkę. Wydaje mi się, że pokazaliśmy się solidnie i następny mecz z Seahawksami będzie wygrany na pewno.
Świetny mecz w twoim wykonaniu. Powiedz, faktycznie no, zgranie się wymaga czasu z rozgrywającym, ale mówisz, że wszystko jest na dobrej drodze i naprawdę ten zaciąg polskich wide receiverów, niektórzy mówią, że najlepszy w Polsce, no naprawdę zaczyna coraz lepiej wyglądać. W przyszłym tygodniu jedziemy do Gdyni. No i tam będzie test, który pokaże, czy jesteśmy gotowi na rywalizację z najlepszymi. Seahawks wczoraj męczyli się z Lowlanders Białystok. Jakie są twoje oczekiwania co do tego meczu za tydzień?
Na pewno będzie to ciężki mecz, ale wydaje mi się, że jestem prawie przekonany, że wygramy. Tutaj nam na domowym meczu Seahawks troszeczkę nam zabrakło, ale teraz, jak wszyscy widzieli, jesteśmy coraz lepsi z meczu na mecz i wygramy ten mecz.
Spytałem się Bartka przed meczem, czy z racji tego, że pozyskaliśmy kilku poznańskich zawodników przed sezonem, czy nas nie lubił. Odpowiedział w sumie bardzo logicznie, że i tak nas nie lubili, i tak nas nie lubili. No w sumie racja, nikt nas nie lubi. Natomiast jak ty to odbierasz? Czy w Poznaniu, nie wiem, no na pewno się spotykacie w klubach, na ulicy, czy są jakieś przejawy, no nie chcę powiedzieć, że nienawiści, ale czy jakoś wam docinają, są złośliwi? Jak to wygląda?
Właśnie myślałem, że będą złośliwi, ale jednak nie są. Wszystko jest dobrze. Domowy mecz w Poznaniu i w Warszawie, tutaj nic się nie działo.
Jest okej.
Jest okej, to są nasi dobrzy kumple, graliśmy w tej drużynie dużo lat, rozumieją naszą decyzję i życzą nam powodzenia i nic się nie dzieje.
W tym roku finał na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Oczywiście no każdy chciałby tam zagrać, ale patrząc, no można powiedzieć, no w połowie sezonu, początek był trudny, forma rośnie. Widzisz się i widzisz zespół w tym wielkim finale?
Na pewno, to jest nasz jedyny cel i trenujemy, by go osiągnąć. Widzimy się w tym finale i na pewno w nim będziemy.
Okej, Kuba, dzięki za wywiad i powodzenia za tydzień w Gdyni.
Dzięki.